Elo, elo, witam was na kanale MKPL i dzisiaj, czyli znowu zagramy w Among Us. Dobra. Play. Zmieniamy sobie czapeczkę. Może być taka. I startujemy. Ciekawe, czy będziemy kiedyś impostorem, na przykład teraz może. Nie, crewmate znowu. Wszystkie odcinki będą, jak będziemy crewmate'ami. A jak nie nagrywam odcinków, to jesteśmy impostorami. Znaczy ja jestem, bo... No. Nic nie ma już. A, w weaponsach jest. Siup, siup, siup. Ciało w adminie. Ciekawe, kto go zabił. Aha. No okej. Kto? Nie wiem. Ja Medbay. To jest albo fioletowy, albo... Nie, nie fioletowy. Tak, albo fioletowy, albo brązowy. Czerwony. <laughs> Na czerwonego. Pewnie to on, ale nic nie pisali wcześniej, że to on może być. No nie, to nie on. To jest brązowy albo fioletowy. No, mówiłem, że brązowy. Dobra, zostajemy Mikołajem. Kononowicz.
Doktor COVID. Znowu crewmate. Okej. Oczywiście ludzie wychodzą, bo nie są impostorami. Cześć, szympans. No, piesek fejkował taski? Czy nie? Taska. Jezu. Co on, czemu on tam stał? Mógł szybciej wskoczyć do tego wenta. Nie, to czerwony. No i już chyba za późno. Nieprawda. Impostorze. Sam masz nick czerwony. <laughs> Napisał, że czerwony, a ma nick czerwony. Jaki tuchet. Szkoda, że nie było widać, czy jest impostorem, tylko że ejected. Reaktor. O, report. Znowu wele. W elektryku. Niebieski podobno. Ja mam tam task. To jak ma task przy... i widzi ciało, to czemu nie zgłaszał? No Jezu. Który to jest? Szympans.
I co, win? Zobaczymy. A, jednak nie. Ciekawe kto jest. A, jednak piesek. Czyli dobrze szympans zagłosował. Cześć, szympans. Idziemy do pieska. Gdzie jest piesek? No, zatrzymał się i reaktor. Nie widzieliście tego peta, co siedział sam? Nawigacja. Kto? Nawet nie wiedzą kto i głosują nie wiadomo na kogo. O, remis. No i on już zabije jedną osobę i wygra. No. Ciekawe, kiedy będziemy impostorami. Dobra, szybko zmienimy. Wow, jesteśmy impostorami w końcu. Tu jest kill, okej. My mamy to, tak oczywiście. Dobra, już zrobiłem. Cześć, cześć, cześć. Kurde. Dobra, report. Gdzie kto? Self. Serio on zrobił selfa? Aha, XD ja.
Serio? Jezus, no. To jest publiczne lobby właśnie. Z takimi trzeba grać, no, głupimi ludźmi. Nie wiem, po prostu nie chce mi się grać już. Elo. Jest tu ktoś?